Tu pomoc drogowa. Siema!
Ja, den går ju!
Vad gör ni?
Ja, vi har dragit upp en bärgning här.
Ach så!
Den är stor!
Kör nu då! Kör nu! Nu ska vi katten!
Ben bakom sidan, ben, ben, ben!
Jaha, ja. Jag har inte tagit upp benen än.
Ben!
Ja. Jag har inte tagit upp benen än.
Det är därför det är tungt.
<laughs>
Ja, nej, vi har hjälpt han stod nere på åkern här.
Ja, just det.
Så vi har dragit upp han för 100-150 meter nästan.
Ja, ja, ja.
Ja. Så att, och nu sitter ju han fast.
Ja, vad fan, då måste jag ha benen upp då.
Ja.
Det är därför det är stumt!
Du hade tur att jag kommer!
Det händer ju ingenting.
<laughs>
Ja, vi flyger!
Ja.
Kom igen! 13!
Ja, men lugn.
Det är bara det är i varje kartong. Jag håller på att lära honom samtidigt.
No widzicie, i pomoc. Assistance też się potrafi zakopać. Oni próbowali wyciągnąć ten samochód osobowy z pola. Ten wjechał tam, a teraz ten wyciąga tego. A ja jestem w drodze do kolegi, który też się zakopał i siedzi fast. I zaraz zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja u niego. A widzicie tam te ślady? Najlepiej jak ja przyszedłem, to mówię, że ty chłop nie opuściłeś. I on ciągnął te łapy za sobą, nie? I tak człowiek zestresowany to głupoty robi, nie? Mówię do Szweda, dobrze, że ja przyszedłem, miałeś szczęście. Ja sądzę, że jakby założył łańcuchy na koła, by wjechał. To mu się nie chce.
Dobra. Ważne, że humor jest. Najgorzej, że piątek. Ja dzisiaj mam wolne. <laughs> Dobra. Oni sobie poradzą tu już. Hej no! Teraz ja jadę do kolegi zobaczyć, jak on się zakopał. Lolcia, siedzisz tu, kochanie? Siedzisz, jedziemy dalej. Dzisiaj mamy piątek. Miałem operację na oko, w związku z tym dlatego nie pracuję. Ale kolega się zakopał, no i teraz jedziemy do niego i zobaczymy, jak to wygląda ta sytuacja. No i Gamoń po raz drugi potrzebuje pomocy, niestety, no co zrobić, no tywer, jak to się mówi. Jak będę na miejscu, to wam pokażę, że jak się zalepił w błotku, nie? Podobno ten mój kolega gdzieś się tutaj zakopał, ale ja nie wiem, czy to tu. Ja wam powiem, też jest chujowa pogoda, bo to błoto się dostanie pomiędzy bieżnik, wtedy nie ma żadnego bieżnika. O no jest nieciekawie. Ty, jak on tu wjechał? O, żeż ty. Tamten jest tam, zjechał w stronę rowu, a tu już mamy następną assistance. No zjechał, zjechał. Miękko i zjechał. Siema.
Kolla här för fan. Det är bara jättetur att den där höll.
Alltså nu finns blöt. Ja.
Aldrig köra här.
De aldrig kör det.
Aldrig kört här. Det är inte det, det här är inte det. Den här bron är ju från 1700-talet.
Jaha.
Det är meningen man ska köra. Så jag åker inte med min traktor här över när det är så här blött.
Ja just det.
Jag har en liten traktor.
Fick inget svar. Sen fick jag ett sms. Nej, jag skitbacken. Så jag lite
Jaha.
Jag ringde Andreas.
No tu już jest wieczór, już ciemno się robi, a kolega dalej siedzi zakopany. Teraz jest w planie to, że od wyciągarki czy pomocy drogowej walnęli tu jeden taki wajer, linkę stalową do drzewa i do samochodu, żeby się nie przewrócił.
No i tak to jest, niestety. Trochę gliny, trochę deszczu.
Då hoppar du ut och så viftar vi kedjan.
Nie chcę podchodzić teraz bliżej, żeby im nie przeszkadzać, ale tam po jednej stronie jest przyczepiona lina do drzewa, żeby się samochód nie przewrócił, ten biały, do rowu. No i powoli go wyciągają. Tu jest jedna wyciągarka i tam na dole jest druga wyciągarka. I wyciągarka, która jest tu na dole, o tu, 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 ma uciąg 25 ton. Tak mi przynajmniej powiedział. A tutaj w razie czego, bo jeżeli będą potrzebować, to mogą coś podnieść. Trochę go wyciągnął teraz. Teraz musi przesunąć się tym do przodu, żeby znów zrobić miejsce i tak krok po kroku niestety, no. No i prawie wyciągnięty. Zobaczymy. Ja przypuszczam, że zamieli. No, zamieli. Wiedziałem, że zamieli. Teraz widać blokadę włączył, ale zobaczymy. No mieli, mieli. O kurcze, o kurcze. Jeszcze się okaże, że samochód assistance będzie siedział fast. No mieli, mieli. Znów. No wyjechał.
Ja powiem, że ja nie wiem, jak to się stało, że on tutaj wjechał w ogóle. To jest szaleństwo. Ta droga jest bardzo mała. No ale co, no wjechał, to wjechał. Ważne, że samochód się nie przewrócił. No i jedzie rozładować się i zaczyna piątek. No niestety, niemiła sytuacja dla niego, ale co zrobić? Już trzeci raz się zakąpał w ciągu 2 miesięcy. Do widzenia.